Powiem wam, że tak cały tydzień przejeżdżony na opryskiwaczu, no tak już wytrzepało, że przychodzi taki dzień jak dzisiaj, wiatr, jeszcze jakieś burze wieczorne, no to już nie opryskiwacz, a gdzieś tam może rozsiewacz, ale to pod znakiem zapytania, więc nie będę tutaj szalał zbytnio. Prace biurowe z rana, ale tak się nie chce, tak wyszedłem na to gospodarstwo i patrzę. Zaraz żniwa, kombajn trzeba szykować, sprzęty nieserwisowane. I wersja z alternatywnej rzeczywistości.
Ale se pojeździłem cały tydzień, no piękna sprawa, no już jeszcze bym jechał, ale to pogoda nie pozwala, tak bym tym ciągnikiem po tych polach, opryskiwacz by latał non stop, nawozy, no tylko na to czekam, a tak wyszedłem sobie z rana. Myślę, kurczę, tyle rzeczy do zrobienia, kombajn, zaraz żniwa, no to już się biorę, klucze wyciągam i się zabieramy za robotę, bo to nie ma czasu, szybko.
Poza sławetnymi akumulatorami. Dalej jak ten Beduin, które trzeba będzie tutaj doprowadzić do ładu, składu, porządku. Kurczę, to jak nowa maszyna. Przecież tutaj to nie ma co się przyczepić do czego. To wszystko chodziło do końca. Taka awaria była. Wszystko. Taka o. To żadnych luzów nie ma w ogóle. No ale jak się wyjedzie, to będzie zabawa. Byle ten podsiewacz chodził i nic się tutaj nie urywało. Bo podsiewacz akurat to, tak mi się wydaje, w tych modelach to jest taki no problemowy, lekko problemowy. Noże jeszcze dobre. Chyba dopiero co były obracane. Będą siekały ładnie. John Deere był. Claas był. Co to, New Holland i Case kombajnów nie mają? Jeszcze Rostelmasz jest. Kurczę, Fendy jeżdżą. Się tyle dzieje na rynku. No to starym MDW mi przyjdzie. Ktoś może jakąś usługę będzie chętny zrobić? A wy co byście chcieli w tym sezonie zobaczyć? Pewnie bizona. Coś tak czuję. Jeszcze 40 stopni i można żniwa zaczynać. Czy to już do 50 dochodziło? Nie. Jakieś rekordy to były bite. Nie jest jeszcze sauna. Nie. Kiedy to urosło? Wiśnie takie wielkie. Sprzęt już na mnie czeka. Właśnie dzwoniłem do swojego doktora z uczelni zapytać, czy mogę ciąć wiśnie jeszcze.
W tym okresie, bo nie było czasu. Neotools. Także rozkładam sprzęcik i chyba trzeba się w końcu zabrać za tą robotę. Nigdy nie jest za późno, pamiętajcie. Ja szczerze mówiąc za sadownictwem nigdy nie przepadałem i pamiętam takie akcje z ćwiczeń, jak mieliśmy rozpoznawać jabłka po wyglądzie, po smaku, wiedzieć, jakie są odmiany i co robiliśmy? Akurat w moim przypadku to tylko na początku, gdy te jabłka się pojawiły gdzieś tam na stole, to była taka nasza grupka mała i te jabłka od razu zjedliśmy. Także <laughs> słabo te ćwiczenia wyglądały. Rozkroiliśmy na cztery, podzieliliśmy się, zjedzone, już później nie było co robić i tak to na tych studiach było. Nie zawsze było tak wszystko wygłaskane do przodu, sama nauka, tylko czasami były przedmioty, które nie rajcowały tak jak inne. No, mistrzem w tym nie jestem, ani nie będę, ani nie chcę być. Dzieci, plan jest taki. Słuchajcie, jako że nie znamy się na przycinaniu drzew praktycznie wcale, mamy sekatory i tak, i musimy to, co zrobimy, co na pewno żadnego błędu nie popełnimy, to będziemy obcinać wszystkie suche gałązki, takie jak tutaj, które są suche i obumierają i już nic z nich nie będzie, dobra?
Dobra, ale nie te gałązki, bo ja się na
Nie, to całe nie, to zostawimy na razie, te mniejsze trochę.
No bo
Może tu końcówkę obetnij, o. Dawaj. To jest suche, bez liści, po co to ma? Jeszcze trochę wyżej. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Pięknie.
dobra, widać was całkiem.
Widać mnie?
Mhm, widać. Nawet Liwię całą. Dobrze cię widać. Na dole.
Patrz, jak ja wyskoczę i z wyskoku obetnę.
Wow.
Tu możesz ciachnąć. Wyżej trochę jeszcze. Mój mały ogrodniku, co będziesz piekarzem, a nie rolnikiem, tak mówiłeś. Tylko 60 zostało. Wierna. Dobra. Zawiń trochę w drugą stronę, bo zaczepi. Przesuw boczny w ładowarce oszczędził to koło. No i co tu zrobić, jak nie wiedzie?
To będzie bardzo szybka akcja przedburzowa, przeddeszczowa. Nawozy wjeżdżają. Można powiedzieć, że wyczekiwałem do ostatniego momentu, bo za 2 godziny ma padać jakaś burza. O, tu zobaczcie. GPS mi piszczy. Tu to różowe. Takie jasno-różowe. Gonię to. To jest właśnie grad nad Legnicą. Więc szybka akcja nawozowa, może coś pokropi. Powiem tak, szału pewnie nie będzie i cudów się nie spodziewam, ale tutaj trzeba wykorzystywać teraz każdą kroplę. Nawet jeżeli to by było nieco za wcześnie, chociaż raczej tak nie jest, to wolałbym teraz podać cały ten azot na buraki i zamknąć to, bo czy później będzie padać, to nie wiem. A pewnie nie. Dopiero jak tak sobie jadę z pełnym nawozem, z pełną paką, to słychać taki lekki stuk z przodu. Bardzo podobnie jak ten lewy sworzeń, którego dwa sworznie od amortyzacji siłownika przedniej osi wymieniałem. Tak na sztywno jak się rusza, kompletnie nic nie czuć. Dopiero teraz coś tak mnie się wydaje. Więc kto wie, czy nie trzeba będzie od razu się za drugi zabierać zaraz. Ale to ja mam czas. A umyję pewnie jutro. No, widlaczek się jeszcze przydaje, bo te nawozy poupychane po różnych zakamarkach, więc no Merlo bym tam nie doszedł. W ogóle to Merlo jest wielkie, wielkie, wielkie. Żeby na hale coś było konkretnego takiego, żeby tym manewrować, to naprawdę jakaś bardzo malutka maszyna jedynie. No, może coś z tego będzie. Widok jest zadowalający, ale no komuś się na pewno gradem oberwie. Bo już na radar patrzyłem tak, że idzie taka ładna gradowa chmurka. Gdzie trafi? Zobaczymy.
Ale ten nowy sprzęt to robotę robi taką piękną, rozsiewacz. Podczepiam. Tak jak teraz 2 godziny przed deszczem patrzę sobie na radarze, będzie padać. No może jakieś dawki tu nie mam dużej, tu 200 kilo jest, ale spokojnie 20 hektarów sobie objechałem na luzaku, bez problemu, z takimi dłuższymi przejazdami. No piękna sprawa, piękna. Lubię to akurat przy tym nowszych maszynach. Pieruny siarczyste, ogniste. Czekam. Ale tak się zapowiada. O. No nie ma lekko ze mną ten rozsiewacz. Wszystkie próby już chyba przeszedł, łącznie z cieknącym nawozem. Wczoraj mi wieczorem już się nie chciało. Zresztą burza się zaczęła, więc to nic. To nic. Umyję dzisiaj. A przy tym przyjacielu też mam dzisiaj robotę. Robiłem ostatnio wieczorkiem mikroelementy i zrobiłem taką mieszankę, tam był bor, jakieś tam saletry wapniowe. No tak namieszałem, że ewidentnie to pH musiało wzrosnąć. Dodawałem jeszcze mikroelementy AZ2 Straight Corbu no i co się stało? Filtry. Już tak na koniec, co druga końcówka, ale mówiłem, pierdzielę, zmęczę to, nawet się nie zatrzymuję, bo to jest dzień roboty, żeby to wszystko przeczyścić. I mój błąd, bo pierwszy raz do takiego zabiegu wymagającego nie dodałem środka do obniżania pH. Normalnie tutaj Spray Plus zawsze wjeżdżał, obniżał pH, twardość wody i się nie krzaczyło, a teraz zabrakło mi. <laughs> Skończył mi się, mówię, jadę, ale nie wyszło. Także jeszcze dzisiaj takie oporządzanie, mycie, filterki, szykowanie się do przyszłego tygodnia. Aha. Zobaczmy. Zobaczmy. Dlaczego? Skąd i dlaczego? Mam powód. Znalazłem pierdółka, wężyki od rozprowadzania takiego oleju. To są takie cieniutkie bardzo wężyki, które służą do doprowadzania oleju do takich siłowniczków z boku, a te siłowniczki z kolei poziomują położenie traktora na boki. Czyli ten tył tak chodzi, sobie się przechyla na lewo i na prawo. No i tam gdzieś podcieka po prostu leciutko.
Normalne, to takie to zrobię i kolejna rzecz do odhaczenia zrobiona. Także nie dziękujcie, jakby ktoś kiedyś brał, to nóweczkę. Nóweczkę dostanie. Czego tu, co tu nie było robione, Boże. Nie wiem, jakaś jest taka mentalność, zamiast to sprzedać szybciej, to najlepiej wszystko zrobić, a później sprzedać, co nie? No, bardzo mądrze, bardzo.